I siema, siema, ja jestem Misiek, a to jest nasz zarąbisty powrót po 10 miesiącach i dzisiaj ze mną jest jak zarąbiste mikro.
I ja!
No chyba nasze wasze najlepsze duo powróciło i jeśli się cieszycie, to zostawcie łapeczkę w górę. Możecie też zostawić subika, bo udało nam się dobić nasz zarąbisty cel, czyli 200 subów. Więc jeśli chcecie nam pomóc wbijać dalej te cele, to wiecie, co robić i dzisiaj sobie zagramy w horror mapkę, ponieważ jutro jest Halloween i taka specjalna mapka się nadaje. A i jeśli oglądacie ten film, to możecie się zapisać na premierę odcinka o ciekawostkach, bo wyszedł bardzo fajnie. <laughs> Więc po tym odcinku wiecie, co możecie robić. I ja was zapraszam do oglądania. Dawaj, Mikrusiu.
Dobra, może pierwsze ustawienia właśnie.
Dokładnie.
Dobra, chmury, gdzie były chmury?
Nie pamiętam.
Czekaj, wideo. Dobra, renderowanie 12+.
O kurde.
A jasność 50, okej.
To są głośności.
Na maksa.
Nie no, na maksa dam na 17. Dobra, tutaj jest fabuła.
O.
Czytaj.
Edward miewa każdej nocy ten sam koszmar i po pewnym czasie postanawia dowiedzieć się, czego chce od niego tajemnicza postać ze snu. Czyli będziemy Edwardem.
A tam, no, tą tajemniczą postać jest twoja stara, koniec odcinka.
O.
Dobra, start. O nie, jesteśmy w szkole.
Boże, nic nie widzę. Oj.
O, ja widzę, jesteśmy w sobie. Oho.
Okej.
A nie wchodź we mnie.
Czekaj, 3 i
O. Ki. Ty.
ty. A.
A, kita.
Cita.
Wydupi tutaj, ja zgaduję.
Oj, piorun jebnął.
O.
O dobra, jesteśmy w domu.
O.
No nie, czemu ciągle śni mi się <laughs> ten sam koszmar?
Obudziliśmy się razem w łóżku.
Już mam tego dosyć.
O, piwnica. A nie da się wejść.
Może powinienem zadzwonić do Jakuba. W końcu...
Jakubie.
Dobra. Jako mój przyjaciel powinien mi coś doradzić. Zadzwoń do Jakuba, kliknij tutaj.
O.
Siema Kuba, masz czas?
Nie. Hej, no mam, a co tam?
Ostatnio ciągle miewam ten sam koszmar i nie wiem, co z tym zrobić.
Idź się lecz pedale. A jak on wygląda?
A.
Jestem w ciemnej klasie pokrytej pnączami, po czym na tablicy zapisuje się napis Cheetah, a przed nią pojawia się postać stojąca tyłem.
I każdy twój koszmar wygląda tak samo?
Niestety tak.
To wygląda, jakby ta postać chciała ci coś pokazać.
Czyli mam się udać do naszej starej szkoły?
Na to wygląda.
No dobra, no przygody. Dobra, to ja nie tracę czasu i od razu udam się do szkoły. Dzięki za pomoc i do zobaczenia.
Naura. W takim razie życzę powodzenia. Bywaj, Edwardzie. Aha.
Pójdź do garażu i pojedź autem do szkoły, okej.
Okej.
Mamy prawo jazdy.
O. A my mamy stąd wyjść.
Właśnie chyba coś górą trzeba. Albo jednak nie. A, tu jest, chodź.
O.
Pokój o czarnych ścianach z moich snów. Według opowiadań z czasów szkolnych znajduje się na strychu szkoły, więc tam powinienem się udać.
Oho.
Czy jest coś w lodówce? Nie ma. Okej, jesteśmy biedni.
Naszym horrorem jest szkoła.
<laughs> Dokładnie. Dobra, chodź. I mieliśmy gdzie iść? Do garażu i pojedź autem.
Do auta. O, tutaj.
Pojedź autem do szkoły. Kliknij tutaj.
O. Jedziemy. Znowu we mnie jesteś, to mnie niepokoi.
Wow. Wcześniej ci to nie przeszkadzało.
Wyjdź ze mnie. O, szkoła.
Czemu to jest otwarte w nocy?
Ej, chodźmy się tutaj, zobaczymy, co jest.
To jest teraz moja szkoła. <laughs> Wypierdalaj.
Otwórz, otwórz. Otwórz pedale.
Hasło.
Masło.
Inne.
1, 2, 3.
Dobrze, żartowałem. <laughs> Nie no, wchodź.
Dobra, idziemy. Rantory.
Szkola. Szkoła jest zamknięta, ale mam pewien plan. Muszę znaleźć coś, czym wybiję to boczne okno.
Wybijmy okno.
Okej. Misiek, chodź, wezmę cię w ręce i tobą rzucę.
Dobra.
Dobra, chodź.
Teraz taką animację zrobić.
I
<laughs>
<laughs> Ej, można zrobić.
Ej, MONSTI, weź zrób tego taką animację. Będzie dobrze.
Czekaj, co? O, tutaj jest...
O.
A nie, nie, tu się nie da.
Chyba musimy wyjść z tej szkoły. Dobra, jesteśmy już po cięciu i chyba mamy iść w tamtą stronę. Tak, jest coś, jest coś. Aha.
Cs.
Albo tam. Sprawdźmy.
Nie, tam też jest ten.
O. Tutaj obok szkoły też nic nie ma.
Otwórz. Dobra.
Czekaj, bo tam pisało... Szkoła jest zamknięta, ale mam pewien plan. Muszę znaleźć coś, czym wybiję to boczne okno.
BTN.
Które boczne okno?
Nie wiem, chyba ta chyba jakaś.
O! Ej, tu cegła leży.
O!
Dobra, mam cegłę. Teraz rzucę w okno i wejdę do środka. Mam nadzieję, że nikt się nie zorientuje.
Dobra, wal. O!
Pójdź do pokoju dyrektora po klucz na strych. Gdzie jest dyrektor?
O, ej, animatroniki tu są.
Jak to?
No ba. Mam nadzieję, że nie znikną stąd.
Bez kitu. Dobra, chodź do dyrektora. A, trzeba znaleźć pewnie klucz do tego.
Salon. A ja idę tu. O, mam coś.
W komputerze dyrektora powinienem znaleźć informację o miejscu, w którym znajduje się klucz na strych.
Ej, mam zeszyt.
Sprawdź komputer. Więc klucz na strych znajduje się w kantorku, szukaj kantorka, który znajduje się w piwnicy szkolnej.
Ej, mam zeszyt. Temat ważne daty historyczne 1966 przez Polski
Bo światło zgasło.
1410 bitwa pod Grunwaldem.
Dobra, chodź do piwnicy.
To właśnie nie ma nic. Hop. Ja im nie ufam.
A jeśli chcę iść do piwnicy, muszę znaleźć coś, co rozwali tą belkę. Okay.
Dobra, to ja sprawdzę tu. O, skrzynka. Wiedźmin.
O, mam jakąś książkę, która jest podpisana dziennik. Tam stoi.
No, jakikolwiek orzeł.
To wygląda jak dziecko. On jest wystarczający. Okej, czekaj, oceny z kartkówki.
O.
Paweł 4 minus, Sabina 3, Krzysztof 2, Adrian 4 plus.
Podkładka pod myszkę. Oj, biedny Jakub.
Ach, ten Jakub.
Nie zrobił loda. Ja pierdolę.
Co ci?
Typ mi wyszedł z kibla.
Oj, oj.
Mam jeszcze mokre pantofle jakieś. Mikro?
O! Jesteś dla mnie wszystkim. Wszystkim, co piękne i doskonałe. Jesteś dla mnie wszystkim. Dlatego się w tobie zakochałem.
O.
O.
No byłem w kiblu damskim. Moje marzenie się spełniło. Siema.
Co? Co, gdzie byłeś?
Masz w kiblu damskim, masz Wiedźmina.
Okej. Mam to przeczytać, czy ten?
O. Nie, zatrzymaj sobie.
Okej.
O. Marchewka. Zgniła. A to jest crafting. Tutaj nie ma nic. Mam jeszcze podkładkę pod myszkę i dodawanie. A gdzie jesteś?
No, na dworcu.
A gdzie to jest?
Czy tam to dziedziniec, nie wiem jak to się...
A tu.
Tutaj. Tam nic nie ma już ciekawego.
Ok.
Szukamy... Czego szukamy?
Nie wiem.
Ale tu jest krew. Czy to ludzka krew?
O.
Chyba muszę pójść to sprawdzić. Lecz nie wiem, czy to dobry pomysł. To jest bardzo dobry pomysł.
Dokładnie.
Damn. Kto tam krzyczy?
O, siekiera.
Szatnia damska.
Ja pitole!
Jasna cholera, ktoś potrzebuje pomocy. Ej, nie duś się.
Mam siekierę, możemy wracać.
Okej, uciekamy stąd.
Ej, bo tak trochę jeden zniknął.
Dobra, wydaje ci się, dawaj.
Five Nights at Freddy's. Moje drewno.
<laughs>
O, skrzynka.
Klucz do piwnicy powinien być...
Ej, dobra, mam lalkę. Dobra, idziemy. Na pierwsze piętro.
No, wyżej.
Animatronic mam zdech. No, przygodę w drodze. Kurwa. Dobra, gdzie mamy iść?
No, pierwsze piętro i tyle. Nie pamiętam.
Dobra, idziemy się przejść po salach. O, mapa.
O, pokaż.
A to mapa szkoły. I tam jakiś uśmiech jest.
A.
U góry.
To z widy masz.
Twoja mama. O! Ej, mikro, ten karzeł tam jest.
O, to mój znajomy Franek.
<laughs>
On tak lubi. To on ma... O. Widzisz go, to bawi, on ma bekę z nas.
O! Ona tu jest. Wow. A ja mam kolczyk.
No.
Aż.
Omega. Ej, to masz w zamian ołówek.
Dobra. Mikro. Czekaj. O. Jeden animatron został.
Okej, a co tu jest?
Nie wiem.
Szatnia klasy drugiej A.
Wow, jestem w szatni.
Szatnia klasy pierwszej A. Szatnia klasy pierwszej B.
Ja pitole.
Oho. O, widzę twoją mordę tylko.
<laughs> O, poszedł.
Jest dobrze. Właśnie nie mogłem.
Dobra, poszedł sobie ten pedał.
Kantorek szkolny.
Zobacz tam.
Mam klucz na strych.
Zobacz mi. O, gumka, gumka się przyda. <laughs>
Twój tata o tym nie pomyślał wcześniej.
O, żywiec strój.
Dobra, chodź, mam ten klucz. Jo! Okej.
<laughs> Ale ja nie wiem, kto jest moim tatą.
Nic nie było. Okej, czas dowiedzieć się prawdy. Tu, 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 pum. Po zebraniu rzeczy ze skrzynki kliknij tutaj. Już. Muszę się teraz udać do leśniczego. Może on dowie się... A czekaj, ja to muszę przeczytać.
O.
Cheetah wzywa mnie do bunkru, który znajduje się obok domu leśniczego. Muszę się tam udać, póki nie jest jeszcze za późno.
Lecimy. O, domek.
Wow. Ej, no nie ma kominka.
Siema, kurwa, dom leśnika. Siema, stary.
A nie drgnij, czego tu szuka?
A nie twojej starej. O, tylko spokojnie, z tą siekierą.
No.
Przysłała mnie pewna osoba.
A kto konkretnie?
Czyli to.
Czy jesteś jej kolejną ofiarą?
No. Jak kolejną.
Poprzednią ofiarą Cheety był pewien chłopiec, który źle wybrał i źle skończył.
Ej, mam notatki.
Dobra, czekaj.
A co się z nim stało?
Jezus Maria.
Chodź. Za blok, za dom.
Czekaj, o czym oni tutaj gadali?
O tym, że zdechniesz, jak ty nie przyjdziesz.
A, okej.
Chodź.
Okej.
Chodź, będziemy po wojaku.
Dobra.
Let's go. To, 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 to. Łe.
To był ten Franio, on się lubi bawić.
O.
A, to ciebie miałem tu spotkać i pewnie ty napisałeś ten list, który znalazłem na strychu szkoły.
On będzie martwy.
Słyszysz mnie?
A jak romantycznie.
Cheetah coś musiała mu zrobić, oby mnie to nie spotkało.
<laughs> O, o.
O! W końcu jesteś, mój drogi.
Powiedz mi, co do powiedzenia i skończmy to.
Aż tak ci się spieszy, Edwardzie?
No, po prostu chcę mieć to z głowy.
W takim razie dam ci propozycję.
O,
<laughs> Tylko wybierz dobrze.
o, tu, du, du, du.
Zrób mi loada.
O.
Edwardzie, czy chcesz razem ze mną zawitać do mojego świata, w którym będziemy tylko my, tylko ty i ja?
<laughs> Tylko tego chcę?
Co?
Nie wiem.
Czy jednak myliłam się co do ciebie?
Od teraz będziesz żyć tylko i wyłącznie dla mnie.
Ok.
A teraz wejdźmy do mojego świata.
O.
Tum, tum, tum.
Elo.
To jest ta Cheetah?
No chyba tak.
Od dziś to będzie nasz wspólny świat.
Ciemno tak trochę.
<laughs> Od dziś aż po kres istnienia.
O, masz brzydki ryj.
<laughs> Dostosujesz się do niego.
O.
Okej.
Ej.
Postać ze snu. By Lewy Gaming and Virexo.
O!
Ej, a ty tam miałeś jakieś opcje, żeby coś innego powiedzieć, czy to samo to tak?
To samo.
A to są jeszcze jakieś endingi inne?
Nie wiem.
Wydaje mi się, że są. Ej, kurde, ta Cheetah taka trochę yandere, taka te.
<laughs> O, buźka jest.
<laughs> Takie, patrz. Od dziś to będzie nasz wspólny świat. Od dziś aż po kres istnienia.
<laughs>
Tylko ty i ja.
I nasza mama.
Dobra.
Tylko ty i ja i nasze bagno.
Dokładnie. Dokładnie.
Dobra, to tak. A jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie sobie kusa i lajkusa.
Ej, tepnij mnie do siebie.
A jesteśmy tutaj. Tutaj. Odwróćcie. Tu.
No, dobra.
O. Zostawcie sobie kusa i lajkusa. I widzimy się już w kolejnym odcinku w listopadzie.
Czekaj. Chciałem coś powiedzieć, chodź tu.
Dobra, mów.
Chciałem, żebyście zostawili łapkę w górę za to, jak się naczytałem pięknie, bo mi się nie chciało, ale to zrobiłem dla was.
Wow. To widzimy się w kolejnym odcinku.
No.
Nara.